5% PKB ponad w przyszłorocznym budżecie na obronność. Według Konfederacji to jest wystarczająco? Zbyt dużo może, bo więcej powinno iść na inne rzeczy?
Nie da się, pani redaktor, tego tak ocenić. To jest dużo, to jest na pewno dużo, bo my jesteśmy państwem z rozwiniętą gospodarką, wcale nie małym, więc 5% PKB to jest bardzo dużo.
Mhm.
Obawiam się, że może być nam bardzo trudno utrzymać taki poziom wydatków w perspektywie wieloletniej. Zresztą Polska wieloletniej, tak.
W jakiej perspektywie? Wieloletniej. Mhm.
Polska ma poważne problemy budżetowe w tej chwili. Dopiero co rząd się spowiadał do Unii Europejskiej, że będzie nam rosła inflacja, że będzie podnosił podatki i tak dalej, że będziemy mieć dług. Wydaje mi się, że z tego raportu dla Komisji Europejskiej to wynikało nawet, że będziemy mieć dług ponad poziom dopuszczalny przez konstytucję, więc 61%.
Ale już Unia Europejska zaakceptowała to wyjście z nadmiernego deficytu budżetowego.
No i co z tego? Znaczy, po pierwsze, nie ma nic do gadania, bo to po prostu polski rząd ich informuje i tyle. Im się może to podobać albo nie podobać. Po drugie, to są problemy dla nas, a nie dla Unii Europejskiej, więc to my się musimy martwić. Natomiast to, na co zwracam uwagę, to że jesteśmy państwem pogrążonym w problemach budżetowych, o czym politycy nie chcą mówić otwarcie, bo trochę tak głupio się przyznać, prawda, że się źle rządziło państwem, więc lepiej to ukrywać przed społeczeństwem. I natomiast jeżeli chodzi o wydatki zbrojeniowe, to nie jest sztuka dużo wydać. To w poprzednim pytaniu myślę, że omówiliśmy.
Mhm.
Jest bardzo łatwo dużo wydać. Jest na świecie wiele koncernów zbrojeniowych, które są w stanie podpisać na dowolne kwoty kontrakty z państwem polskim i te kwoty przyjąć. To, co jest realnie trudne, to jest konwertować duże pieniądze na nowe zdolności obronne.
Mhm.
Czyli trzeba coś kupić, mieć to dostarczone, sprawdzone, wdrożone, spięte z logistyką. Mieć trzeba wytrenowaną kadrę. Każdy nowy wydatek zbrojeniowy to ogromne nowe wydatki na kadrę, czego się w ogóle nie podaje społeczeństwu jako koszt. I na infrastrukturę, na przykład nowy samolot, nowy śmigłowiec, to są potrzebne nowe budynki, nowe warsztaty. Mamy 3 typy czołgów. Byłem w bazie tutaj w Warszawie, gdzie te czołgi, jakby gdzie trwa trening czołgistów, gdzie warsztaty mają powstać. No, myślę, że przeciętny Polak nie zdaje sobie sprawy, jak duże to są wydatki. To są wydatki idące w setki milionów, miliardy. I musimy zdawać sobie sprawę. Łatwo jest zrobić zdjęcie na tle nowego czołgu czy nowego samolotu. Natomiast później tysiące ludzi muszą to obsługiwać i to powinno być wszystko dobrze przemyślane. A na przykład, nie wiem, no, to jest aż wstyd przyznać, ale my jesteśmy takim narodem, który potrafi na przykład kupić czołgi czy haubice, ale nie kupić do nich amunicji.
No to jest właśnie to, o czym mówiłam, tak.
Albo kupić samoloty i nie kupić do nich rakiet.
Mhm. To przed chwilą właśnie wspominaliśmy o tym, bo to za czasów między innymi pana ministra Mariusza Błaszczaka się działo.
Ale to nie jest, pani redaktor, żebyśmy wyszli z tego problemu, wyzdrowieli jako naród, to musimy sobie uświadomić, że to nie jest problem jednej partii.
Ale dobrze, idziemy do... Mhm.
To jest problem powszechnej niekompetencji polskich polityków.
Polskiej opinii publicznej, gdzie nie ma branżowych programów na ten temat, gdzie nie ma branżowych pism. Ja nie lubię idealizowania państw zachodnich, ale dam pewien przykład. Tydzień czy dwa temu wróciłem z Paryża. W Paryżu na lotnisku obok prasy o modzie, o wydarzeniach, celebrytach jest cały regał prasy o międzynarodowych stosunkach, geopolityce. Mają nawet specjalne pismo o kartografii.
A wie pan dlaczego? Dlatego, że tam się te pisma sprzedają.
Pism...
U nas się nie sprzedają. I to jest kwestia świadomości.
No właśnie. No właśnie, dlatego o tym mówię, żeby tą świadomość budować. Więc potrzebujemy debaty na wyższym poziomie. Póki nie zaczniemy pytać o to, jak przychodzi polityk i mówi, kupiliśmy to i tamto, zapytamy, a ile będzie kosztował pakiet szkoleniowy? Jakie zapasy amunicji do tego kupiliście? Ile będzie kosztowało wytrenowanie kadry? Na który rok przewidujecie pełne zatrudnienie kadry do obsługi tego sprzętu? Póki my się nie nauczymy jako Polacy zadawać takie pytania, to politycy będą nas oszukiwać.
Panie marszałku, Kreml straszy zniszczeniem bazy w Redzikowie. Sądzi pan, że to są tylko takie strachy na lachy, jak zwykle retoryka rosyjska, która no, głównie próbuje przemówić do innych przez siłę, czy rzeczywiście jakieś realne zagrożenie, nad którym...
Nie, sądzę, że są to wyłącznie pogróżki retoryczne, typowe dla Rosji, którymi nie należy się przejmować.
I jeszcze o jedną rzecz chciałam pana spytać. Bardzo mi przykro, że muszę to zrobić, natomiast chciałam zapytać, czy pan popiera to, żeby Polska poważnie zastanowiła się nad koncepcją wzięcia udziału w rozbiorze Ukrainy, bo pana kolega z Konfederacji Grzegorz Braun ostatnio z taką propozycją wyszedł. Tutaj zresztą ten tweet, o którym mówi, tutaj jest taki podział wstępny, jak ten podział Ukrainy ma wyglądać, jaka część mogłaby przypaść Polsce, i pan Braun stwierdził, że warto się pochylić nad tym tematem. Ciężko mi to, już mówiąc szczerze, nawet przez gardło przechodzi, ale obiecałam widzom, że pana o to spytam.
Nie ma, pani redaktor, nie ma co dramatyzować. Wydaje mi się,
Ale ja w ogóle nie rozumiem, dlaczego się pan uśmiecha w takim temacie.
dlatego, że pani przyjęła tak strasznie dramatyczny ton. Grzegorz Braun.
A jaki mam przyjmować, jeżeli polski europoseł, polityk Konfederacji, która jest trzecią partią w tej chwili, jeżeli chodzi o poparcie, proponuje wzięcie udziału w...
Na spokojnie, na spokojnie. No już, niech pani pozwoli odpowiedzieć.
Nie, ale to pan mi zadał pytanie poniekąd, więc panu odpowiadam.
Nie, nie. Tak, nie, ja nie zadałem. Ja zacząłem odpowiadać, a pani zapytała mnie, dlaczego się uśmiecham.
Bardzo proszę. Bardzo proszę.
To wyjaśniłem. Uważam, że taki bardzo dramatyczny ton bardziej jest adekwatny, jak, nie wiem, rozmawiamy o tym, że dużo ludzi zginie. Natomiast jeżeli chodzi o dyskutowanie pewnych koncepcji, Grzegorz Braun wyraził myśl, która nie jest mi obca. To znaczy, że każdy scenariusz należy rozważyć.
Także rozbioru Ukrainy.
I jest to scenariusz, który w mojej ocenie należy rozważyć negatywnie i ze zrozumieniem. To znaczy, ja to powiedziałem już dzisiaj i napisałem chyba wcześniej. Uważam, że ta grafika wrzucona przez, nie wiem, czy dyplomację rosyjską, czy przez kogo, ona ma charakter dezinformacyjny. My ją musimy przemyśleć, rozważyć.
To dlaczego w dezinformację bawi się wasz poseł?
Nie sądzę, że się bawi.
A co robi?
Bo to albo się bawi, albo rozważa poważnie. To każda opcja tak naprawdę jest zła.
Nie wiem, czy pani redaktor rozmawiałaby o tej rosyjskiej dezinformacji, gdyby Grzegorz Braun nie zachęcił do rozważenia tego i każdego innego scenariusza. I teraz...
Nie no, teraz przerzuca pan odpowiedzialność na mnie, że ja o tym mówię.
Nie, ale to nie jest, że
A dlaczego pan nie rozlicza Grzegorza Brauna, że w ogóle wchodzi w taką dyskusję?
pani nie zrobiła nic złego.
Dziękuję. A Grzegorz Braun zrobił coś złego, czy nie?
Natomiast myślę, że jego wpis jest w sposób zamierzony, dwuznaczny. To znaczy, że z jego wpisu można wywnioskować, że on tą propozycję rozważa nie tylko jako rosyjską dezinformację, ale także jako poważną propozycję. I ja uważam, że to jest niepotrzebne, żeby takie dwuznaczności robić.
Czyli niepotrzebny jest ten wpis Grzegorza Brauna.
No, Grzegorzowi Braunowi jest potrzebny, bo pozwala mu koncentrować uwagę opinii publicznej na swoim wpisie. Natomiast uważam, że
Ale to jest głupi wpis. To jest wpis niemądry.
to jest opinia pani redaktor. Wyborcy Grzegorza Brauna z pewnością uważają przeciwnie.
Czyli wszelkie chwyty dozwolone w polityce, tak? Znaczy nawet kwestia tego, że my jako państwo mamy wziąć pod uwagę, jak to pan Braun napisał, godnie mamy, godne uwagi to jest, żeby rozważać scenariusze także rozbioru Ukrainy i naszego w tym udziału.
W polityce powiem pani dlaczego. Powiem pani dlaczego warto rozważać to. Dlatego, że jak będziemy sobie zakładać autocenzurę, to nasza debata nie będzie realna. A tak się składa, że na świecie w skali globalnej nie ma autocenzury. Rosyjskie propozycje brane są zupełnie serio. Rozmawiałem i z politykami, i dziennikarzami, i dyplomatami.
Rozbioru Ukrainy, w którym udział bierze Polska.
Oczywiście. Rozmawiałem z dyplomatami, politykami z innych części świata, którzy nie znają ani geografii naszego regionu, ani geografii Ukrainy. I ta mapka wrzucona przez, jak sądzę, rosyjską dyplomację lub kogoś związanego z rosyjskimi, jak to się mówi, środkami aktywnymi, czyli instrumentami oddziaływania na opinię publiczną, ona nie jest przypadkowa. Ona określa całą centralną Ukrainę, większość terytorium ukraińskiego jako terytoria sporne. Dlaczego ona to robi? Bo ona bazuje na niewiedzy ludzi, którzy w ogóle nie znają geografii naszego regionu, ale którzy coś tam słyszeli, że tam był jakiś spór, że tam są Ukraińcy, Rosjanie i w sumie nie wiadomo, kto ma rację. I my jako Polacy, moim zdaniem, musimy zacząć uświadamiać sobie, w jaki sposób gra Rosja, jakimi kartami. Musimy mieć to przeanalizowane.
Ale to nie jest kwestia rozważania tego, co proponuje Rosja, tylko to jest ewidentne zasugerowanie, że powinniśmy wziąć pod uwagę kwestię wzięcia udziału w rozbiorze Ukrainy.
Nie może być tak, że moim zdaniem pani sobie to dodaje i nic takiego we wpisie Grzegorza Brauna nie ma.
Panie marszałku. Nie, ja czytam ze zrozumieniem. Godne uwagi.
No jest to godne uwagi.
No to jak to inaczej rozumieć?
Jeżeli będzie to rozpatrywane w różnych państwach na świecie, to jest to godne uwagi.
Czyli według pana wzięcie nasze, inaczej, scenariusz tego, że Polska bierze udział w rozbiorze Ukrainy, jest scenariuszem godnym uwagi.
Polska o niczym tu decydować nie będzie i nie ma tu roli sprawczej dla Polski.
Panie marszałku, ja chcę od pana uzyskać jasną deklarację, bo pan krąży tutaj bardzo inteligentnie zresztą jak zwykle, tak żeby mi nie odpowiedzieć na to pytanie.
Proszę mi pokazać, gdzie pani widzi... Dziękuję, pani redaktor. Proszę powiedzieć, gdzie na tej grafice jest sprawcza rola Polski, bo pani sobie to dośpiewała.
Ja chcę od pana usłyszeć...
Tam nie ma przewidzianej roli sprawczej dla Polski.
Nie, ja sobie nic nie dośpiewałam. Polscy państwowcy powinni wziąć to pod uwagę. No tak pisze Grzegorz Braun, no czyli Polska musi brać pod uwagę, tak?
No, bo on pisze do polskich państwowców. No, on pisze tak do ludzi, którzy...
Panie marszałku, czy pan uważa, że scenariusz rozbioru Ukrainy jest scenariuszem, który my naprawdę powinniśmy rozważać jako kraj?
Ale gdzie pani ma... Pani redaktor,
I skończmy ten wątek, bo ja chcę to od pana uzyskać odpowiedź. Tak lub nie, bo tutaj nie ma szarości.
Nikt w nieoficjalnych rozmowach na forum dyplomatycznym i w debacie strategicznej nie bierze na serio pod uwagę tego, że wraz z końcem wojny na Ukrainie nastąpi to, co oficjalnie postuluje prezydent Duda, czy we wczorajszym oświadczeniu szef naszego MSZ, czyli że Ukraina wróci do obecnych granic. Dla wszystkich jest oczywiste, że Ukraina poniesie jakieś straty terytorialne w wyniku tej wojny. Może pani nazwać to rozbiorem, może pani to nazwać wytyczeniem nowej granicy, może pani to nazwać zamrożeniem konfliktu. To jest to, co jest w tej chwili dyskutowane na arenie międzynarodowej. Rosjanie, wrzucając taką mapeczkę i propozycję, przesuwają dyskusję w pożądaną przez siebie stronę.
No super, mają takiego Grzegorza Brauna, więc wiedzą, że mogą to robić, bo to zostanie wrzucone do naszej opinii publicznej.
A my, to jest
Nadal nie usłyszałam od pana odpowiedzi.
megalomania narodowa, co reprezentuje pani redaktor.
Nie.
Przewidywanie, że to, co my sobie tu w Polsce mówimy, ma wpływ na politykę światową.
Ale mówimy. Panie marszałku, trzeba brać odpowiedzialność za słowa, które się wypowiada.
My musimy stanąć w prawdzie, dostrzec, jaka jest nasza rzeczywista rola.
Dlatego chcę, żeby pan stanął w prawdzie i odpowiedział mi na pytanie, czy uważa pan, to jest bardzo proste pytanie, czy uważa pan, że Polska powinna brać pod uwagę scenariusz udziału w rozbiorze Ukrainy? To jest to, o czym mówi.
Naszego udziału?
Tak.
Nie.
Nie. Czyli tutaj się pan z Grzegorzem Braunem nie zgadza.
No, to nastąpi pomiędzy Rosją a Ameryką.
Dobrze, cieszę się, że padły te słowa. Panie marszałku, to teraz do kampanii prezydenckiej, jeśli pan pozwoli.
I Grzegorz Braun też niczego takiego nie zasugerował w tym wpisie.
Czy... Panie